W dzisiejszym odcinku ostatni dzień majówki, więc nie będzie dużo filmów, za to będzie fajna opowieść. Zainteresowani? Zapraszam do oglądania. Tak właściwie to chyba nawet nie wiem właściwie, czy publikować to, co tam nagrałem, bo to takie badziew, zrobiłem sobie tylko mały sweep dworca Wisła Uzdrowisko. To puszczę wam na koniec, dlaczego by nie. Zobaczycie <laughs> sobie, jak wygląda dworzec z kolejami śląskimi. W każdym razie nie bardzo mieliśmy już czas, żeby cokolwiek zwiedzać, ponieważ doba hotelowa kończy się o godzinie 10, więc o godzinie 10 w skrócie musieliśmy wydalić się z pokoju hotelowego, a o 14:30 mieliśmy pociąg, więc dogadaliśmy się na początek z właścicielami, żeby zostawić jeszcze nasze torby na obiekcie i poszliśmy sobie do oddalonej o jakieś 200 metrów knajpy, którą odkryliśmy 3 dni wcześniej. Znaczy wiedzieliśmy, że ona tam jest, ale nie jedliśmy w niej. Knajpa specjalizuje się w podpłomykach. To jest taki bieda chleb. Coś jak tortilla, ale robią to zajebiście, więc zjedliśmy sobie tam w sumie obiad. Po czym poszliśmy po ciuchy. Oczywiście musiało zacząć padać. Całe szczęście mieliśmy kurtki przeciwdeszczowe. Jakoś się doczłapaliśmy te 3 kilometry do dworca, bo mniej więcej tyle byliśmy od dworca głównego. I tam już sobie czekaliśmy na pociąg i zrobiłem sobie małe pożegnanie. Zapewne wtedy w swojej głowie miałem, że chciałem nagrać coś więcej, ale nie nagrałem, więc to sobie za chwilę zobaczycie. Ale najpierw z Wisły kolejami śląskimi, godzina z hakiem jechaliśmy do Katowic, bo tak wygląda po prostu połączenie. W Katowicach mieliśmy godzinę z hakiem czasu na przesiadkę i potem składem o nazwie Chemik do Łodzi 2 godziny 40, więc całkiem nieźle. Gdyby tylko kurwa skład Chemik nie popsuł się. A popsuł się 100 metrów od stacji Katowice. Stacji, na której wsiadaliśmy. Stacji, na której ten pociąg był podstawiony. Czas naprawy pociągu godzina 40, więc siedzieliśmy sobie godzina 40, 100 metrów od <laughs> stacji Katowice Główne w nieklimatyzowanym pociągu. Było zajebiście. Popsuła się lokomotywa, czyli jak to się mówi, ciuchcia się zjebała i musieli ją wymienić.
Wiecie, co zrobili później? Jak już pojechaliśmy? Jako rekompensatę zaoferowali nam batony. Jak się okazało, góralki, bo nie poszliśmy po nie, ale inne osoby chodziły z góralkami i również przez <laughs> całą drogę do Łodzi nie pojawił się konduktor, żeby sprawdzić bilety. To nie tak, że oni tak nie robią. Oni po prostu nie chcą już ludzi wkurwiać. Godzina 20 opóźnienia. Jak oni by sprawdzali bilety, jak oni by jeszcze robili problem, że ktoś siedzi nie na swoim miejscu, to przecież ci ludzie by ich zjedli tam. I jestem bardzo życzliwy, jeżeli chodzi o słownictwo, co ci ludzie by z nimi zrobili. W każdym razie udało mu się troszeczkę nadrobić to opóźnienie i w Łodzi koniec końców byliśmy godzinę później niż mieliśmy być. Więc mimo że opóźnienie na samej stacji Katowice było godzina 20, to te linie są skonstruowane w taki sposób, że na konkretnych odcinkach pociąg może po prostu jechać szybciej, przez co nadrabia opóźnienia. Tak to jest po prostu zrobione, no ale godziny 20 to choćby skały srały, to nie jest w stanie nadrobić, bo musiałby się kurwa teleportować. Więc <laughs> mieliśmy dość ciekawy powrót, ale spoko. Mieliśmy również cały przedział dla siebie przez całą drogę, więc można było sobie wyciągnąć kopyta. Mieliśmy jedzonko, mieliśmy picie, mieliśmy audiobooki, mieliśmy książki i koniec końców mieliśmy siebie, więc było bardzo fajnie. Dobra, bo się nagadałem, obejrzyjcie sobie pożegnanie z Wisłą, <laughs> czyli dworzec Wisła Uzdrowisko i do następnego.